Harry Potter i Kamień to fanowska rekreacja pierwszej części serii przygód Harry'ego Pottera, stworzona przez 12 znajomych wchodzących w skład grupy Doggy House, którzy w ciągu 3 lat odtworzyli scena po scenie cały 2,5-godzinny film. Produkcja ta odbiła się szerokim echem w social mediach i stała się niemałym viralem w zagranicznym internecie. Na ten moment film ten ma ponad 2,1 miliona wyświetleń w nieco ponad 4 miesiące po premierze, co jest, bądźmy szczerzy, naprawdę dobrym wynikiem. Jak dobrze wiemy, zbliżają się święta, a co za tym idzie, w telewizji najprawdopodobniej znowu zagości Harry Potter. Teraz jednak mamy dostępną za darmo na YouTube alternatywę, którą być może warto sprawdzić. Zanim zaczniemy, nie zapomnij zasubskrybować kanału. Przypominam, że próbujemy przebić magiczną barierę 1000 subskrypcji przed końcem 2024 roku. Okej, zaczynajmy. Wydaje mi się, że każdy z nas zna fabułę pierwszej części przygód Harry'ego Pottera, ale mimo to postaram się nie mówić tu o fabule i twistach wprowadzonych przez Doggy House, aby nie popsuć wam seansu. Na wstępie chciałbym też wspomnieć, że nie jest to recenzja. Chcę przede wszystkim podzielić się myślami towarzyszącymi mi w trakcie lub po obejrzeniu tej wersji Harry'ego Pottera. Co czyni parodię dobrą? Moim zdaniem zafascynowanie i zrozumienie oryginału, co czyni go czymś w rodzaju listu miłosnego do dzieła, które ma parodiować. I właśnie Harry Potter i Kamień rozpoczyna się jak fanowski remake ukochanego filmu z małym twistem. Jednak im dalej, tym więcej ciekawych żartów i wszechobecnej komedii. Od profesorów Dumbledore i Dora, przez zmieniający się wzrost Hagrida, po wątek romansu między dwoma profesorami. Film ten opowiada dobrze znaną nam historię w nietuzinkowy i przede wszystkim śmieszny sposób, przy prawie zerowym budżecie. Już w pierwszych minutach czuć pasję i ilość dobrej zabawy, jaka towarzyszyła grupie Doggy House w trakcie realizacji projektu. Zacznijmy od strony wizualnej. Na pierwszy rzut oka można by powiedzieć, że wygląda to średnio, a wręcz źle. Ale to właśnie dodaje temu projektowi klimatu. Chyba najbardziej zaskakującym i najlepszym aspektem było pomysłowe wykorzystanie papierowych makiet do nagrywania scen, takich jak na przykład Peron 9 2/4 czy mecz Quidditcha, co dodało im atmosfery filmu wykonanego z pasji, pomimo braku budżetu na nagrania scen w bardziej realistyczny sposób. Ekipa wykorzystała również dużo green screena, tak naprawdę większość scen nagrana była przy jego użyciu, ale zarówno oświetlenie, jak i kluczowanie było na wysokim poziomie, co pozwoliło połączyć film w spójną całość i wciąż wygląda on lepiej niż Spy Kids 3D. Oglądając, czujemy, że jest to film pełen pasji i ilość pracy, jaka została włożona w osiągnięcie tego efektu, była naprawdę ogromna. Osobiście bardzo podobało mi się kreatywne wykorzystanie makiet, łączenie ich z fragmentami nagranymi na żywo w starannie wybranej lokacji oraz pomysłowość przy ujęciach na green screenie. Może jakościowo wypada to średnio, ale naprawdę widać, ile frajdy przyniosło im pracowanie nad tym projektem.
Biorąc pod uwagę brak wcześniejszego doświadczenia, gra aktorska też nie wypadła źle. Harry, który brzmi, jakby ciągle był niepewny, czy jest we właściwym miejscu, Hermiona, która ma wszystko gdzieś, czy Ron, który wygląda na wiecznie zjaranego, to tylko kilka z wielu w moim mniemaniu dobrych aspektów filmu. Ta trójka idealnie oddaje niezręczny sposób, w jaki często grają aktorzy dzieci. I tak, Hagrid była kobietą. Do tego niższą od większości aktorów, co najlepiej widać w momencie, gdy wraz z Harrym wybierają się na zakupy przed pierwszym dniem chłopaka w Hogwarcie. To, jak w zależności od sceny Hagrid była niższa lub wyższa od Harry'ego, był wręcz komiczny. Innym ciekawym zabiegiem jest podzielenie postaci Dumbledora na dwóch profesorów, Dumble i Dora, którzy, jak to przystało, dokończają swoje myśli wręcz idealnie. Większość efektów dźwiękowych w filmie było odtworzonych przez Doggy House. Sam wyłapałem jeden, z którego kiedyś korzystałem przy montażu własnego wideo. Jakość efektów jest na fajnym poziomie i pasuje do klimatu filmu. Muzyka została dobrze odwzorowana i idealnie podkreśla momentami prześmiewcze próby odtworzenia scen z filmu. Grupa Doggy House pracowała nad tym filmem prawie 3 lata. Nieco ponad 8 miesięcy zajęły im nagrania. Były to głównie późne wieczory po dniach pełnych nauki na studiach. A cała reszta to już postprodukcja. Patrząc na ilość efektów czy aktorów w tle, którzy musieli być oddzielnie nagrywani, i ogólną złożoność projektu, te 3 lata to i tak niewiele. Z wywiadu udzielonego kanałowi Future First możemy się dowiedzieć m.in., że całkowity budżet filmu nie przekroczył 2,5 tysiąca dolarów, co przy produkcji o takim kalibrze i długości jest naprawdę małe. Co ciekawe, początkowy plan zakładał ukończenie filmu w 2 tygodnie, jednak ilość scen do odtworzenia mocno wydłużyła ten czas. Ekipa podeszła do całego przedsięwzięcia jako do wyzwania pozwalającego im rozwijać swoje pasje związane z kinematografią i szeroko pojętą sztuką. Wykorzystali to, aby nauczyć się nowych rzeczy, takie jak kompozycje, kadrowanie, efekty specjalne, czy nawet efekty dźwiękowe i komponowanie utworów muzycznych. Cieszę się, że film taki jak Harry Potter i Kamień spotkał się z ciepłym przyjęciem fanów uniwersum na całym świecie, o czym świadczą miliony wyświetleń, tysiące komentarzy, a nawet pojawienie się filmu na portalu IMDb i ocena tam na poziomie 8,2 na 10. Inspirującym jest oglądać, jak fanowska produkcja może osiągnąć taki sukces. Już nie mogę się doczekać, jaki kolejny projekt od grupy Doggy House zobaczymy jako kolejny. A wy dacie szansę temu filmowi? Napiszcie, jak wam się podobał w komentarzach. Tymczasem nie zapomnij zostawić po sobie czegoś pozytywnego oraz zasubskrybować kanału. Zachęcam również chętnych do wsparcia kanału poprzez postawienie mi kawy. Link w opisie. Ja byłem Michał z kanału Zakadrowany. Siema.